Mam nadzieję, że tej, jak ona ma. Eee... Aliszy Lechman nie przypaliłem, bo ją też chciałbym sobie... <laughs> Kurwa, jest pajor. <clears throat> Esunia, kurwa, pajor. Biorę, kurwa, do polskiego teamu. Kurde, ale kozak. Sztuczki pięć na trzy, słabsza noga trzy, ale okej. pięć gwiazdek sztuczek, dziewięćdziesiąt trzy dryblingu. sto sześćdziesiąt siedem wzrostu. Ale kurczę. Jeśli chodzi o obronę, bardzo niska pracowitość, no, no wiadomo, to jest w końcu napastnik, prawda? Napastnik nie powinien w obronie grać. Kurde, ale... Ale mocna. I co ty tutaj masz? Ty masz przyspieszenie i pewne przyjęcie. O. Osiąga jeszcze wyższą szybkość sprintu podczas dryblingu i ma znacznie mniejszą szansę na błąd podczas sprintu lub wypuszczenia piłki. Okej. O, masz tiki-takę. O. Szkoda, że nie jest na plusie, ale jest tiki-taka, mocne strzały i finezja. I oprócz tego masz jeszcze zagrania z fałsza. Zarąbiście. No kurde. Ewa Pajor. Ewunia.